Moi drodzy, jesteśmy właśnie po finale piątego sezonu Love Island Wyspa Miłości, a ja tutaj na tej białej karteczce mam kilka pytań od redakcji Pomponika, które właśnie w tym momencie zadam naszym finalistom. Josie, Kuba, jeszcze raz gratuluję. Jakie to uczucie wygrać? Nie, przede wszystkim miłość, ale też program i 100 tysięcy złotych.
No może zacznę. No, chcielibyśmy przede wszystkim podziękować innym uczestnikom, tak, chyba całym rodzinom swoim, mojej Josie, widzom, którzy na nas głosowali, tak. Jakie to jest uczucie? Super, tak, być docenionym. Ja chyba szczerze już swoje wygrałem, tak, więc raczej nagroda to jest tylko taką wisienką na torcie, a czuję się, no czuję się dobrze, no czuję się super, błogo, a się skakać chcę, tak? <laughs>
<laughs> Później poskaczemy. Wiem, że chodzi o miłość, bo właśnie dlatego istnieje w ogóle ten program, żeby znaleźć swoją drugą połówkę. Ale powiedzcie mi, no jednak 100 tysięcy złotych to nie byle jaka kasa. Macie już pomysł, na co przeznaczycie te pieniądze?
Wakacje.
No w wakacje.
I znowu nasza wspólna decyzja, wakacje. A już tam szeptałaś do ucha, pamiętam już tak off camera, że chcesz jakieś buty.
No, ja mówiłam, no, lepiej nie.
No mów!
No więc co kupię w Kanadzie? Jeden but.
Bo tu wiele rzeczy było missing.
Dobrze, a jakie emocje wam towarzyszyły w momencie, kiedy musieliście wybrać miłość czy pieniądze?
No wiedziałam, że on wybierze miłość.
Ty też byś tak wybrała?
No nie.
No to petarda, to znaczy, że tam naprawdę jest prawdziwe uczucie. Jakie macie najbliższe plany? Lecicie do Kanady, czy jednak zostajecie w Polsce, w Zakopanem? Już gadaliście o tym?
A idziemy do Warszawy i wtedy od Warszawy jedziemy do Zakopane.
A jak w ogóle wam się podobał finał? Patrycja, Mikołaj.
Jestem też wygrana z Mikołajem, tak się czujemy. I tak jak inni uczestnicy, Ola i Piotrek na pewno, znaleźliśmy tutaj swoją parę i...
Tak więc myślę, że jesteśmy takimi małymi wygranymi tego finału. Oczywiście tutaj gratulujemy zwycięzcom piątej edycji.
A dziękujemy bardzo.
<laughs>
Ależ bardzo dziękujemy. <laughs> Moje uszanowanie.
Bardzo. Uprzejmością nie było końca.
Tak.
A wy jak tam? Też czujecie się wygranymi?
Jasne, ja też się czuję wygrany, Ola pewnie też. Poznałem super dziewczynę, dodaje mi mnóstwo energii. Fajnie też chciałbym podziękować widzom, że dali mi drugi raz szansę, że doszedłem tak daleko, ja w ogóle się tego nie spodziewałem, także dziękuję wszystkim. Czuję się super, nie wiem jak Ola.
Ale Piotrek, w ogóle jesteś zwycięzcą tak naprawdę, bo jako jedyny na całym świecie po raz drugi pojawiłeś się w programie i po raz drugi byłeś w wielkim finale.
Tak. Dlatego właśnie... Tak, dlatego mówię jeszcze raz dziękuję wszystkim, że dostałem taką szansę. I tyle. I jestem szczęśliwy na tą chwilę i też gratuluję, trzymałem kciuki za Josie i Górala, także też się cieszę, że wygrali.
<laughs> Patrycja, Mikołaj, jakie plany teraz macie wobec siebie?
My mamy plany takie, że jedziemy sobie na wyjazd później, tak?
Tak, w najbliższy możliwy wolny weekend lecimy w góry. No, Myślę, że Patrycję zarażę tym właśnie taką tą moją pasją do gór. No i to będzie nasz najbliższy spędzony czas.
No to miłej podróży życzę. A jak w ogóle wspominacie pobyt na Wyspie Miłości, Josie, Kuba?
No to nie są codzienne okoliczności, żeby w taki sposób spędzić tak miło czas w ogóle tu w Hiszpanii, z taką ekipą, pogodą i w ogóle atmosferą, więc ja bawiłem się przednio, naprawdę. To ta wygrana jest w ogóle kulminacją tego wszystkiego, tych emocji i gdzieś naprawdę w duchu się cieszę, ale no, jestem chyba wdzięczny to przede wszystkim widzom, tak? Więc no, moim zdaniem to było fajne, że mogłem tu przyjść, wziąć udział w takim programie i poznać Josie, tak?
Ale słuchajcie, bo jest tak, że na Wyspę Miłości przyjeżdża się po tą drugą połówkę, ale z tego, co mogliśmy obserwować, też można poznać fantastyczną ekipę, fajnych przyjaciół. Czy tutaj rzeczywiście tak było? Nawiązaliście jakieś więzi? Będziecie się kontaktować po programie?
Tak, jak najbardziej. Tutaj naprawdę, pomimo tego, że były bardzo różne charaktery, różne osobowości, to zgraliśmy się tutaj wszyscy i ja mam nadzieję i wiem to, że będziemy się dalej spotykać, będzie to kontynuowane i to będą przyjaźnie na lata.
A jak jest z upływem czasu na Wyspie Miłości? Rzeczywiście ten czas tutaj działa trochę inaczej?
Biorąc pod uwagę ten finał, to mam wrażenie, że to pykło jak jeden dzień, ale w trakcie to człowiek miał wrażenie, że wszystko się dzieje tak nagle, ale jednocześnie tak się dłuży, tak? A będąc tu w tym momencie, jakbym tu wczoraj tu przyleciał.
A czy nie jest to trochę zasługa tego, że nie macie telefonów? I właśnie o to chciałam was zapytać. Jak sobie z tym poradziliście? Czy to było dla was ciężkie porzucić swoje smartfony, Instagram, dostęp do internetu, do telefonowania do swoich przyjaciół, znajomych, rodziny? Czy jednak to było fajne i będzie wam tego brakowało, że jednak mogliście się tak odciąć od całego świata?
Nie, to jest taka zdrowa przerwa, bo tylko skupimy się na co się dzieje w tym domu, nie myślimy, co jest poza domem, wiesz?
Czyli to takie odłączenie się od telefonów przeniesiecie na normalne życie, żeby jednak trochę mniej z tego korzystać i raczej poświęcać czas sobie?
Staram się, yeah, tak?
Ja bym chciała bardzo.
Yeah.
Możemy sobie zrobić takie jakieś weekendy bez telefonów albo dzień bez telefonu.
Ja już z doświadczenia ci powiem, że to nie wyjdzie.
Nie wyjdzie. Okej, dobra.
No właśnie, nasz doświadczony Mikołaj. Kochani, byliście wspaniali, fantastycznie się was oglądało. Wprowadziliście w tej edycji bardzo dużo emocji, wszelakich, różnych. Dużo uśmiechu, dużo łez, dużo wzruszeń, przede wszystkim podczas dzisiejszego finału, za co wam bardzo dziękuję. Ja jako prowadząca życzę wam szczęścia, a wam, drodzy widzowie, dziękuję za ten wspaniały piąty sezon Love Island Wyspa Miłości. I pamiętajcie, castingi ruszają, zapraszamy was do szóstego sezonu Love Island Wyspa Miłości. Jeszcze raz wszyscy dziękujemy, machamy i besos.
Pa, pa, dziękujemy. Widzimy się niedługo. No.
Widzimy się w Polsce.
Pozdrawiamy!
Tak.